W następnym filmiku właśnie dzisiaj będziemy grać w nasze piękne miasto. Czekajcie, gdzie jest mój... Nie, odłożyłem, dobra, nieważne. Właśnie będziemy grać w nasze miasto i w sumie nie wiem jeszcze za bardzo, co dzisiaj będziemy robić, ale może coś ciekawego dzisiaj porobimy, na przykład co można porobić? A po prostu może pójdźmy do aquaparku. Idziemy do aquapark. Dobra. Dzień dobry, czy jest to płatne? No pewnie nie. <laughs> No, dobra, to byłem jakaś, to co wiedział. Więc pewnie chyba jest za darmo. Nie wiem, ale wchodzimy. Dobra. Ui. Płyniemy, płyniemy. Jacuzzi. O, dobra. Relax. Jezu, co tak się leści, co tak się leści? A, jacuzzi. O, teraz sobie możemy pomyśleć, co porobimy w dzisiejszym odcinku, ale w sumie może mam pomysł, oczywiście zostawcie lajka i suba. I w dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać sobie miasto, czy coś się zmieniło, czy coś w tym stylu. Dobra, więc idziemy. Już, a cześć, jeszcze ze zjeżdżalni sobie zjeżdżamy. Uhu! Jeszcze z ostatniej. No nie, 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 nie. Lecimy. Dobra. Już wracamy. Było bardzo fajnie. Podobało mi się. Dziękuję, do widzenia. I wy też zostawcie lajka i suba pod tym filmikiem, pamiętajcie. Dobra. Więc rozwiedzajmy sobie miasto, czy coś się nie zmieniło. Nie wątpię. O, dobra, tego łóżka nie niszczę. Ono jest ważne. Znaczy ono już tutaj leży 89 dni. Także po... O, ten szkielet tutaj nadal żyje. Ciekawe.
Nigdy się stamtąd nie wydostanie. Dobra, więc na początku może pójdźmy do McDonalda. Może po jedzonko. Nie wiem, czy mamy? Nie mamy, no właśnie. Więc idziemy. Coś ciekawego tutaj? Nie. Dobra. Idziemy McDrive'em. Ej, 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 ej. Sio. Ja chciałem sobie tutaj spokojnie zjeść. A tutaj co, mi przeszkadzasz? Nieładnie. No, giń. Ile ty masz HP? Ile ty masz HP? Nareszcie, dobra, nie, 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 tego nie biorę. Dzień dobry, ja bym chciał zamówić ciasteczka. Mógł, więc, dobra. Dobra, idziemy. Ja tego nie chcę, ja tego nie chcę. Ale dobra, nieważne. Dobra, dzień dobry. Dobra. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobra, mamy już ciasteczka. Teraz może pójdźmy do Allegro. Właśnie, czy się przytaniały ceny, bo ostatnio to ja musiałem dużo zapłacić. To nie było na filmiku, ale zapłaciłem 3 staki za komputer. O ten tutaj widać nie ma. I za te wszystkie gry. To 3 staki szmaragdów. I nie, widzę, że nie przytaniały. Nie, nie przytaniały, super. Do widzenia, do widzenia. Czekam, aż będzie po prostu przecena. Nic. Tutaj. A właśnie, pokażę wam jedną rzecz, ona jest dosyć śmieszna. Tutaj nic się nie zmieniło. Znaczy, potem będziemy mogli pójść do góry, ale to potem. O, gonią mnie. Teraz dopiero zauważyłem, że jeżeli zginę, to przecież ten. To już się tutaj nie odrodzę. O, ja nie mogę. Teraz się dopiero kapnąłem. Przecież zniszczyłem sobie łóżko. O nie, o nie, szybko kliknij, kliknij. Gdybym ja zginął, to już by było po moim nagrywaniu.
To łóżko jest zajęte.
Jak to jest zajęte? To łóżko jest zajęte. Nie wiem, o co chodzi, że jest zajęte. Dobra, pokażę wam jedną rzecz. Właśnie tutaj. Ostatnio tutaj był wybuch. Ale dobra, wchodzimy.
Jak widzicie, są command bloki. I w tych command blokach jest, właśnie w tym jest komenda. Czekaj, halo, ja chcę to kliknąć. Nie mogę, a, bo chyba musi być zniszczony ten, dobra. I tak nie mogę. A, bo tylko na Creative się da, to czekajcie, zmienię na Creative'a. Creative. I patrzcie. To jest, możecie sobie przypisać, bo w moim ostatnim odcinku właśnie pokazałem, jak można zrobić ten command blocka, no i właśnie. Teraz wam pokażę, co ta komenda robi, bo ona jest dosyć śmieszna. Ale zanim to zrobię, to zostawcie w te 5 sekund, zostawcie lajka i suba. Więc 5, 4, 3, 2, 1. Koniec czasu mam. Dziękuję wszystkim, którzy teraz zostawili lajka i suba. I uwaga, uwaga, klikamy. I czekaj, to już działa? Nie, jeszcze nie działa. To chyba... O!
Dodano 250 do czasu.
Działa.
Dodano 250 do czasu.
Jezu, nie, cicho, cicho, ja wyłączam tego bota. Patrzcie, czy wy widzicie, jak ten czas jak te noce i dzień sprintują? Widzicie? Ciągle tutaj. Patrzcie, jak szybko. Ale czekaj, dzień dłużej mija niż noc, patrzcie. O, a słońce? O tak. Wow, dobra, to wam chciałem pokazać. Tutaj testuję różne rzeczy, ale to nieważne. Idziemy. Dobra. A trochę musimy poczekać, aż to zniknie. Ale, o, dobra, już zniknął. Więc możemy jeszcze sprawdzić ten wieżowiec. Ale... A, no tak, zrobiłem tylko jedną rzecz. Tutaj na dole. Bo ten wieżowiec ciągle jest w budowie. Tutaj zbudowałem tutaj wodę za jednego szmaragda. Tutaj właśnie można sobie kupić wodę. Tutaj, nie wiem, można sobie coś kupić od nich, a tutaj po prostu można sobie poczytać. A tak to tu jest, czekajcie, nie pamiętam. 1, 2, tu są dwa piętra. Znaczy na razie są dwa piętra, ale to, tak tutaj jest chyba, nie pamiętam, ale chyba 42 albo coś w tym stylu to jest piętro, albo 30, ale chyba 30 było. Więc na górze to też jest restauracja i no to wygląda tak. No. O, i dla mnie to mega fajnie wygląda. Ja tylko musimy stąd zejść. Ale za sekundę będę musiał znów pójść po jakieś jedzonko, ale dobra. Schodzimy i... Prawie bym trafił do wody. Prawie. Dobra.
Ale nie wiedziałem, że tam. Nie zapamiętam. A właśnie, może pójdziemy do kawiarni. Idziemy do kawiarni. Idziemy do kawiarni. Kawiarnia. Dzień dobry. O, są rzeczy. A co to? A, normalna butelka. Normalna butelka z wodą. Ej, bądźmy niewidzialni. 3, 2, 1, bum! Nie widać nas. Cześć, zdejmujemy zbroję. Nie widać nas. W ogóle będzie trzeba nam ulepszyć zbroję, bo ona już jest mega zniszczona. Jak widać. Dobra. Jesteśmy niewidzialni. Tylko lata jedna rzecz. Poczekajcie, dajmy. Albo nie, po prostu lewituje jedna rzecz. <laughs> No dobra. Nie widziałem w sumie, nie wiem, co ona nam da. Ale wiem, że <laughs> coś na pewno. Metro też jest nadal w budowie, tam jeszcze trzeba trochę dobudować. Tutaj mega jest dużo w sumie rzeczy w budowie. Ty, ale zobaczmy sobie naszą plażę. Plaża Stegna. <laughs> Nie, ona się tak nie nazywa. Ona nie ma nazwy. Więc idziemy i wchodzimy. Tutaj chyba się podpisałem, ale nie pamiętam. Jestem. Ej, nie ma tej książki. Gdzie ta książka? Ej, jej nie ma. A dobra. Czyli tam nie było żadnych imion. Dobra. Więc idziemy. Podoba mi się w sumie tutaj. Tutaj to miejsce. Znaczy oczywiście tutaj nie ma jakiejś bardzo super rzeczy, ale co to? A tutaj wyleciała ta książka! Ja bym w ogóle tego nie zobaczył. Tutaj gdzieś się. O, jest. Albo ja się podpisałem dwa razy. No tak. Dobra. Kładziemy. <laughs> Ja bym nie wpadł na to, że ona tam mogła wlecieć. Dobra. Idziemy stąd. O, ja chciałem skoczyć, ja chciałem skoczyć, halo, ja chciałem skoczyć. Skoczymy! Nie da się, trzeba tędy wyjść. Będzie trzeba jeszcze tutaj potem pooświetlać, bo jak widzicie, tutaj respią się creepery i dlatego są takie wybuchy. Więc no. Tutaj może. Nie, to chyba już wszystko. Tak mi się wydaje. Więc to już by było na tyle. Już bym was żegnał. Dajcie suba i lajka. I widzimy się w następnych odcinkach. Pa.